Dzień dobry, strażnik Tomasz Kosatka, Straż Miejska w Malborku. W dniach od czternastego do dwudziestego lipca funkcjonariusze Straży Miejskiej podjęli dziewięćdziesiąt sześć interwencji, które najczęściej dotyczyły spraw porządkowych, spożywania alkoholu w miejscach do tego niewyznaczonych, zanieczyszczania miejsc publicznych oraz sprawowania nieprawidłowej opieki nad zwierzętami, czy też osób leżących w miejscach publicznych i na klatkach schodowych. Ponadto funkcjonariusze uczestniczyli w zabezpieczeniu imprezy, która w miniony weekend odbywała się na terenie miasta, a oceniając, przebiegła bez problemów. Dziękuję za uwagę.
Młodszy brygadier Janusz Leszczewski, oficer prasowy komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Malborku. W minionym tygodniu odnotowaliśmy dziewiętnaście zdarzeń, w tym sześć pożarów oraz trzynaście miejscowych zagrożeń. Miniony wakacyjny tydzień upłynął bardzo spokojnie, nie odnotowaliśmy żadnych poważniejszych zdarzeń. Działania strażaków ratowników ograniczyły się do udziału w zabezpieczeniu lądowania i startu samolotu transportowego w Królewie, otwarciu mieszkania na prośbę policji, uwolnieniu jedenastoletniego dziecka uwięzionego w windzie budynku wielorodzinnego, ugaszeniu trzech pożarów traw, dwóch pożarów śmieci i jednego pożaru drzewa. Palił się też samochód osobowy Audi, ale został on ugaszony przed przybyciem naszego zastępu. Pozostałe zdarzenia to neutralizacja plamy oleju oraz usunięciu sześć, usunięcie sześciu gniazd owadów błonkoskrzydłych.
Kapitan Cezary Murawski, zastępca dowódcy jednostki ratowniczo-gaśniczej w Sztumie. W zeszłym tygodniu odnotowaliśmy trzynaście zdarzeń, w tym jeden pożar, jedenaście miejscowych zdarzeń, zagrożeń oraz jeden alarm fałszywy w Dobrej Wierze. Największa ilość, tak jak mówiłem na wstępie, jest miejscowych zagrożeń. Trafiło nam się też jeszcze owady błonkoskrzydłe oraz w związku z tymi ulewami, które wystąpiły w sobotę, z soboty na niedzielę, zostały zalane dwa domostwa, dwa mieszkania oraz jeden nawet dom towarowy A B C w Sztumie. piętnastego lipca dostaliśmy zgłoszenie o wypadku drogowym na trasie Dzierzgoń-Stary, Stare Miasto. W wyniku tego zdarzenia była jedna osoba poszkodowana, która po, przyje-, po przyjeździe na miejscu jednostek Straży Pożarnej, co prawda w tym przypadku akurat jednostka O S P z Dzierzgonia przyjechała na miejsce zdarzenia samochodem G B A, udzieliła pomocy tej osobie i została ta osoba przekazanie, przekazana służbom ratownictwa medycznego, zespołowi. Samochód marki Renault Megane uderzył czołowo w drzewo i tak jak mówiłem, w wyniku tego zdarzenia została jedna osoba poszkodowana. Drugie zdarzenie mieliśmy szesnastego lipca. O godzinie dziewiątej chyba pięćdziesiąt dostaliśmy zgłoszenie I tutaj były prowadzone prace remontowo-budowlane, właściwie przez montera firmy Dialog, w mieszkaniu prywatnym, w budynku wielorodzinnym, w tym przypadku w bloku na ulicy Murawskiego, w wyniku czego monter, który coś tam wiercił, po prostu została przerwana instalacja gazowa, w tym przypadku rura, gdzie nastąpiło rozszczelnienie gazu. Na tyle jeszcze był odpowiedzialny ten monter razem z właścicielem budynku, że raz, dwa zakręcili główny zawór gazowy. Na miejsce zostały skierowane dwie jednostki od nas, z tutejszej jednostki ratowniczo-gaśniczej, dwa samochody z G C B A cztery na dwadzieścia cztery oraz samochód też ciężki G C B A osiem na pięćdziesiąt. Działania straży polegały na zakręceniu głównego zaworu gazowego oraz przewietrzeniu budynku, mieszkania całego właściwie oraz sprawdzeniu urządzeniem MultiPro na obecność gazu.